Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Mamy troszeczkę słoneczka, więc mam nadzieję, że nie będzie nam to przeszkadzało w tym, żeby dobrze widzieć karty, ale zobaczymy. Może akurat wszystko będziemy ładnie widzieć. Przychodzę do Was z czytaniem energii ogólnych na tydzień od 15 do 21 marca 2021. Jest to pytanie serii Wybierz talię i mamy tutaj do wyboru trzy talie. Pierwsza talia to jest Tarot Illuminati, druga talia to jest Ghost Tarot i trzecia talia to jest Boski Tarot. Moi drodzy, na wstępie serdecznie Wam dziękuję za wszystko, co pozytywne z Waszej strony dostaję. I pamiętajcie o tym, że dla osób, które przyczyniają się do rozwoju mojego kanału, a jest to dla mnie niezmiernie ważne, jest ode mnie dla Was w formie podziękowania prezent. Dokładne informacje na ten temat będziecie mieć na dole w opisie filmu, żeby tutaj już nie zabierać Wam cennego czasu na opowiadanie na ten temat. Także bardzo serdecznie zapraszam Was do zapoznania się z tymi informacjami. Dobrze, mamy tydzień 15-21 marca. Powtarzam jeszcze raz, pierwsza talia, druga talia i trzecia talia. Dodatkowo wylosowałam jeszcze po jednej karcie z talii Karmienie Wróżą dla osób, które pracują z kamieniami i będzie to dla tych osób podpowiedź, który kamień może być pomocny w tym tygodniu. I jeszcze dodatkowe przesłanie będzie też dla każdej grupy kart. Tarot Illuminati, Ghost Tarot i Boski Tarot. Tradycyjnie karty oczyszczone, potasowane, więc możemy rozpocząć nasze czytanie. Dla osób, które wybrały talię numer 1, jakie energie będą dla Was w tym tygodniu? As Pentakli. Oczywiście jakie energie wykorzystać, jakich unikać. Trójka kielichów, 8 pentakli, głupiec, As buław i 9 i 6 pentakli. W przełożeniu mamy rycerza mieczy. Moi drodzy, to jest taki tydzień bardzo luźny, bardzo spokojny, bardzo radosny, świętujący pewne rzeczy, rozpoczynający pewne rzeczy. Takie wejście troszeczkę, nie bójcie się wejść może w nieznane, nie za bardzo jeszcze, że tak powiem, pewne. Wejdźcie z radością, wejdźcie z pomysłem, wejdźcie w to nowe z entuzjazmem, tak? Przyjmujcie do siebie również informacje, słuchajcie, co kto mówi, o czym mówi, może to będzie dla Was pomocne, może to będą informacje, które pozwolą Wam zacząć od nowa pewne rzeczy, tak? I tutaj karty, bo w negatywie mamy ósemkę pentakli. To nie jest, to może być, znaczy ja nie mówię o tym, żeby w ogóle nic nie robić, nie pracować, tak? Ale nie przepracowywać się, tak? Podchodzić tak bardziej do swoich obowiązków, oczywiście odpowiedzialnie jak najbardziej, ale nie za wszelką cenę, tak? Wykonywać swoją pracę na tyle, na ile jest to potrzebne i oczywiście na tyle, ile wymaga od Was poczucie obowiązku, tak, żeby to wykonać. Ale praca, bardziej nastawcie się na radość w tym tygodniu. Nastawcie się na nowości, tak? Tutaj mamy, oprócz tego głupca, tak? Mamy jeszcze asa monet i asa buław. Przeważnie może być tak, że jeżeli my zatracimy się w jakiejś pracy, tak? I widzimy tylko tą pracę i nic więcej, tak? Zamykamy się w tych swoich czterech ścianach albo w pracy i pracujemy tylko nad tym, co znamy, to możemy wtedy nie usłyszeć, tak? I nie zobaczyć, co nam los szykuje nowego, może lepszego. Zwracajcie uwagę na wszelkie nowe możliwości finansowe, możliwości pracy i też na możliwości działania w tym kierunku. Rozmawiajcie z ludźmi, tak? Otwórzcie się na ludzi, otwórzcie się na rozmowy.
Kto pyta, nie błądzi, tak? Może spotkania towarzyskie, jakkolwiek to nie zabrzmi w tym czasie, ale być może to spotkania towarzyskie z przyjaciółmi, ze znajomymi pozwolą Wam wyłonić jakieś informacje, które pozwolą Wam ruszyć do przodu, wejść w tą energię głupca, tak? Nastawcie się na to. Bo jeżeli będziecie sobie sami tutaj, będziecie sami sobie sterem i okrętem i tylko praca i praca, to może Wam w tym tygodniu, mogą Wam w tym tygodniu jakieś ważne informacje przelecieć koło przysłowiowego nosa. Sprzyja głupiec, tak? Czyli wejście w nowe, ale żeby wejść w nowe, to najpierw trzeba wiedzieć, co to za nowe, czyli informacje, współdziałanie i otwarcie się na działanie i na nowe możliwości finansowe. Tym bardziej, że w wyniku, słuchajcie, mamy szóstkę pentakli. To doprowadzi do równowagi. Jeżeli wcześniej zajmowaliście się tylko tą pracą, o którą już mówiłam, tak? Czyli dawaliście tylko i wyłącznie z siebie jak najwięcej, to nie było równowagi. A tutaj potrzeba jest i wynik jest równoważny. Daję i biorę. Tak? Lekki, fajny tydzień dla Was. I co my tutaj mamy, jeżeli chodzi o kamienie? Jaki kamień może być dla Was pomocny? Karneol, cielesność. Też taka czerwona energia do działania. Także miejcie go przy sobie w tym tygodniu. I jeszcze dodatkowe przesłanie. Już patrzymy. Tutaj mamy zaangażuj się w szczęście. Nazwa tej karty również mówi sama za siebie odnośnie tego czytania. Zaraz przeczytam jeszcze dokładniej, co ta karta może dla Was oznaczać. Ok. 34. Prawdziwe szczęście pochodzi z wnętrza. Trudno być szczęśliwym, gdy wszystko w Twoim życiu wydaje się rozpadać. Kiedy stoisz w obliczu kryzysu, możesz poszukać alternatywnych sposobów, żeby uzyskać więcej energii. Zwróć na to uwagę.
Działania takie przynoszą skutek taki, że osiągamy szczęście. W tej chwili możesz się pocieszyć, tak? I pamiętajcie, że trudno jest być szczęśliwym, kiedy człowiek jest spięty, przemęczony, przygnębiony, tak? Przemęczony. Tu jest to szczęście też, pamiętajcie. Co my tutaj jeszcze mamy? No właśnie, przemęczony, tak? Możesz czuć się wtedy zagubiony, stracić nadzieję. I ta twoja sytuacja powinna się zmienić. A żeby mogła się zmienić, to trzeba znaleźć coś nowego, czemu możesz się całkowicie pochłonąć. Doceń dobre chwile. Zatrzymaj się na chwilę i zauważ chwilę szczęścia. Pięknie. Bardzo Wam dziękuję. Życzę Wam pięknego tygodnia. Co dla osób, które wybrały talię numer 2? Szóstka kielichów, rycerz denarów, świat, dziewiątka kielichów, siódemka denarów i 8 buław. W przełożeniu mamy kartę siły. Wy możecie mieć dylemat z zakończaniem czegoś i to nie będzie to dobry tydzień na to, żeby kończyć. Ok? To jest pierwsza taka informacja, która dla mnie tutaj mówi, patrząc na tą kartę. Moi drodzy, tutaj trzeba troszeczkę cofnąć się i wywiązać się z obietnic, które zostały być może przez Was Obietnic, które zostały obiecane, no trochę nie po polsku, ale nie potrafię znaleźć teraz innego słowa. W każdym razie, jeżeli komuś coś obiecaliście, a z tych zobowiązań nie wywiązaliście się, to należy wrócić do tego i spełnić swoje zobowiązania. Być może ktoś również coś Wam obiecał i nie do końca tutaj wywiązał się z tego. Pamiętajcie, że rycerz denarów jest to energia rycerza bardzo odpowiedzialnego, bardzo stanowczego, który podąża do celu, który ma cel. I ten cel musicie dokończyć, tak? Czyli to, co w przeszłości było, musi w tym tygodniu zostać ukończone. Tak? Dopiero będzie można zamknąć cały cykl i otworzyć wszystko od początku. Znaczy otworzyć od początku, zacząć zupełnie inny etap w swoim życiu. A ten tydzień temu sprzyja, ponieważ macie kartę siły, tak? I tu też mamy dziecko w tej karcie siły. Może jakieś zobowiązania w stosunku do dzieci, może zobowiązania w stosunku do innych młodszych osób, tak? Albo po prostu coś, co zostało powiedziane kiedyś i teraz trzeba to rozwiązać. Pamiętajcie, to co zasiejecie w tym tygodniu, tak, to będzie rosnąć na waszą korzyść. Jeżeli postanowicie osiągnąć swój cel, wywiązać się, tak, być bardzo odpowiedzialnym człowiekiem, tak, w stosunku do innych, bo tutaj ja widzę też odpowiedzialność w stosunku do innych, tak, to to zaprocentuje. Bardzo mocno zaprocentuje. No i oczywiście tutaj mamy jeszcze dziewiątkę kielichów, podanie ręki, tak, zaproszenie. To jest też, moi drodzy, właśnie, jeżeli coś komuś nie powiedziałam, nie powiedziałem, to zróbmy to teraz, zróbmy to w tym tygodniu. To jest tydzień takich rozwiązywań starych spraw. Może nie starych, zaległych spraw. Tu trzeba porozmawiać z drugą osobą, tu trzeba się skontaktować z drugą osobą odpowiedzialnie. I wynik jest taki, że jeżeli pozamykacie, jeżeli uporacie się z tym, o czym była mowa, będziecie mogli ruszyć do przodu. Z takim czystym sumieniem, z taką ulgą, wolnością.
Bo ciężko jest cokolwiek robić, jak coś nam tam wisi nad głową, tak? A myślę co chwilę, a nie zrobiłem jeszcze tego, a powinienem, tak? To nie jest przyjemne uczucie, ale jeżeli już to wykonamy, to czujemy taką ulgę. I taką ulgę też prezentuje ta kobieta, która jest na tej karcie. Tak? Dobry tydzień na to, macie na to siłę, macie na to odwagę i to jest to jest ten właśnie dla Was moment. No, jaki kamień w tym wszystkim może Wam pomóc? Tygrysie oko, czujność. I dodatkowe przesłanie dla Was to modyfikacja. 20. Pracuj nad uwolnieniem swoich obaw i naucz się potwierdzać dobro w danej sytuacji. Pozytywne emocje związane z wysiłkiem, skupieniem, energią i inspiracją. Twoje emocje i działania wpływają na Twoje ciało. Mogą podnieść albo obniżyć Twoją energię i wpłynąć na Twoje ciało fizyczne i zdrowie. Pozytywne myślenie zwiększy Twoją energię. Kiedy dokonasz wewnętrznej regulacji i będziesz zachowywał się, jakbyś był szczęśliwy, Twój nastrój zmieni się pozytywnie. Podejmij kroki, aby wprowadzać pozytywne zmiany, dostosowując się do nowego życia. Bądź gotów uwolnić przeszłość. Ok? Bądź gotów uwolnić przeszłość. Pięknego tygodnia życzę Wam. Została nam jeszcze talia numer 3. I zobaczymy, co będzie dla Was na ten tydzień od 15 do 21 marca. Dziewiątka buław, cesarz, trójka denarów, rycerz buław, Kochankowie i sąd. W przełożeniu sprawiedliwość. To jest czas właśnie tamte osoby, talia numer 2 miała zupełnie inaczej, a wy macie czas na dokończenie pewnych spraw. I teraz i dokonywanie wyborów. Co ja zrobię? Czy ja pozostanę w tej dziewiątce buław, tak? Zmęczona, wyczerpana, długo będę zbierać siły, będę się zastanawiać zbyt długo nad tym, gdzie mam podążać. Będę sobie tutaj w tej dziewiątce buław pracować, kuć i nie wiadomo co robić, tak? To jest ten wybór. To nie jest pozytywne. To nie będzie dobre. Zbyt długie zatrzymanie wtedy, kiedy przed wami jest ostatnia prosta, nie będzie korzystne w tym tygodniu. Dlaczego? Dlatego, że wy macie działać. Tak? Wy macie tutaj już dokończyć pewne rzeczy. Być może rzeczy jakieś urzędowe, sądowe, ale to czytanie ogólne, więc nie wchodzę w szczegóły. To już sprawiedliwości ma stać się zadość. Czyli odpoczynek, ale tylko po to, żeby w szybkim tempie, jak ten rycerz buław, iść dalej po to, co chce cesarz. A cesarz chce wszystkiego dla siebie. Cesarz jest panem, władcą swojego życia, swojej sytuacji. Czasami też rządzi innymi, ale to już jest negatyw. Wy macie być cesarzem. Powstaję z kolan po odpoczynku i jestem cesarzem swojego życia. Działam w tym kierunku. Nie ma tu dla was, słuchajcie, leniuchowania w tym tygodniu. Absolutnie. Czas zbierania sił zakończył się i teraz ruszamy po swoją stabilność. Stabilność. Wy możecie być na rozdrożu, możecie nie wiedzieć, co chcecie zrobić tak w zasadzie, czy ja już mam siłę, czy nie mam siły.
Tak? Ale energie, mam wrażenie, że dla większości z Was spowodują, że ta siła będzie, że ta moc działania będzie. Tak? Tym bardziej, że tutaj w wyniku mamy sąd ostateczny. Czyli ta droga, trudna droga, długa droga jest za Wami. Jeżeli doniesiecie tą ostatnią buławę na miejsce, to się odrodzicie. Zaczniecie coś innego. Bo słuchajcie, cesarz to jest baran. To jest też coś nowego, to jest nowe życie też. Tak samo jak i sąd ostateczny o tym mówi. Sprawiedliwości stanie się zadość. Mój trud zostanie uwieńczony. Ale że nic nie przychodzi bez naszej pracy, to musimy mieć tą energię i będziemy mieć tą energię. Tylko dajcie się jej rozpalić w tym tygodniu. No i jaki minerał tutaj dla Was może Was tutaj jeszcze wzmocnić? Kwarc z rutylem. Sztuka. I dodatkowe przesłanie. Szacunek. 43. <clears throat> Podczas procesu uzdrawiania, tu mamy proces uzdrawiania, niezwykle ważne jest kształtowanie wnikliwej świadomości i poczucia własnej wartości. Uświadomienie sobie, że zasługujesz na pochwałę. Zgubiłam się, przepraszam. A to sprawia, że jesteś w stanie bardziej doceniać siebie i kochać siebie. Zastanów się, jak możesz pogłębić szacunek do samego siebie. Zastanów się nad kimś, kogo bardzo szanujesz i pomyśl, dlaczego tak czujesz. Czy kochasz siebie bezwarunkowo? Czy dbasz o siebie? Czy jesteś w stanie podejmować decyzje na podstawie swoich Swoich. No i gdzie ja znowu jestem? Czy jesteś w stanie podejmować decyzje na podstawie własnych potrzeb i pragnień? Myślę, że w tym tygodniu możesz nie mieć z tym problemu. Życzę wszystkim pięknego tygodnia i pozdrawiam.